To jest maska i kurtynka, to jest maska i kurtynka, to taka kostium szminka, to taka kostium szminka, to parady sytuacji, i parady sytuacji, żartów, gagów, akrobacji, żartów, gagów, akrobacji, zacząć czas, zacząć czas.
W spektaklu Parady gram dwie postaci, Doktora oraz Kryspina. Postać doktora znacznie trudniejsza, moim osobistym zdaniem. Postać starsza, staruszka w zasadzie, trochę niedołężnego. Długo przygotowałem się do tej postaci. Wyjechałem na 3 tygodnie do Włoch, gdzie zamknąłem się w klasztorze i tam obserwowałem starców. Starałem się odnaleźć to fizis tego człowieka. A to, jak wyszło, ocencie Państwo sami. Druga postać, Kryspin, którą gram w ostatniej szóstej paradzie. Młody człowiek o bardzo dużej pewności siebie. Taki trochę, powiedziałbym, człowiek z prowincji, o braku manier, o braku kultury, który przychodzi i próbuje poderwać swoją kuzynkę Zerzabellę. Jest przekonany, że ta w nim jest zakochana i w rezultacie nie udaje mu się to. Myślę, że warto przyjść, zobaczyć, jak ten cały proces uwodzenia przez Kryspina Zerzabelli będzie się odbywał.
Mam zaszczyt z najgłębszym poważaniem być, o pani, twoim uniżonym i powolnym sługą, Jan Potocki.
Podczas szkoły teatralnej miałem przyjemność uczestniczenia w warsztatach z commedii dell' arte na festiwalu teatralnym w Tczewie, ale to były, tak jak wspomniałem, warsztaty. Nie zamknęły się one jakimś spektaklem czy pokazem. Uczyliśmy się tylko poruszania w masce, takich technicznych rzeczy, a takie sceniczne spotkanie jest pierwsze moje z komedią dell'arte. Zapraszam Państwa serdecznie na spektakl Parady w reżyserii Edwarda Wojtaszka, który odbędzie się 29 września w Teatrze Polskim, oczywiście przy ulicy Karasia 2.